Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy aktualizację jedenaste urodzinki. Dzisiaj zrobimy to na słabym koncie. Takie uroczystości. Najbardziej to lubię nagrywać ogólnie. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. No i mamy na razie użytkownika Star Stable, bo dobra, jesteś teraz Rider. O kurczę. Aha, no w ogóle zaczynamy od początku, jakby no. Aha, y, czyli jakby musimy zacząć od początku. Ale dobra, zrobię tutaj to zadanie z tym Justinem i z tym, zrobię z Justinem i z tamtym Jasperem i będzie wszystko git. Drugi level i ogółem taka sprawa, że mam pierwsze miejsce w Moorland w mistrzostwach. To jest takie what, co się tu stało, ale ogółem wszyscy mieli gdzieś piąty level i mieli czerwone flagi. Po prostu no, sfaulowali wyścigi. Sklep urodzinowy. O, jest tu coś? Jest tu coś, czemu nie mogę? Dobra. Um, poziom postaci oczywiście, tak, super. Mm, poziom najmniejszy. O, mamy tu coś dla mnie, mamy. Ale już od razu potem to już nie. Potem już nie mamy. Czy jakby ja albo muszę się ubrać albo do balu, a no albo Moorland. A i zapomniałam o magikach, czyli tych takich koniach, takich, no, co za konie są w ogóle po przemianie, jak one wyglądają? A, ładne są. Ten jest akurat ładny. Podoba mi się. To jest chyba od Haflingera. Spoko jest. A ten drugi? dziewięćset kosztują. Ten drugi też jest ładny.
Nie no, ogółem... Nie, to ja... Dobra, mi się nie chce tam gdzieś jechać, ja sobie kupię tego magika. No, dobra, ja go kupuję i tyle. Bo mi się on podoba. Weźmie, wezmę sobie... Um, kurczę. Jak go nazwę? Flower, Cola, Kitten, Spider, Sky Metal. Weźmy sobie, dajmy tu jakieś fajne imię. Far niech będzie i tyle. Far. O, jesteśmy na nim i ja bym e, chciała, o tak. Mi się bardziej podoba. A jeszcze mam jakieś liski, ale one się nie przemieniają chyba. One są drogie. A tu mi zostało czterysta Star Coins. Ale mam fajnego konika. I mogę mu w sumie jechać zmienić grzywę, jak zrobię zadanie. I jeszcze muszę się jakoś ubrać.
Ra ra, ah, ah, Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, want your bad romance.
Robot urodzinowy. Bzz, witaj, jestem robotem urodzinowym. Jak mogę pomóc? Moja baza danych zawiera informacje o nadchodzących obchodach urodzin. Jestem do twojej dyspozycji. Odbywa się przyjęcie, czy je urodziny muszę przynieść prezent? Z, nie musisz przynosić prezentu, twoja obecność wystarczy. Udaj się do Moorland, aby wziąć udział w przyjęciu urodzinowym z okazji jedenastych urodzin Star Stable Online. Mamy aktywności urodzinowe i tort. Dobra, to wszystko. To, to wszystko jest? Chyba to jest wszystko, tak mi się wydaje. Tu, to są takie specjalne new. Piszę new.
Tak. Tak, tak, tak. O, już mam nawet czasowe. Dobra, no to le- lecę sobie tam robić te zadanka. Tutaj mamy e, świętowanie urodzin. Widzę, zapraszam na przyjęcie. E, sto lat my. Za nami kolejny wspaniały rok na Jorviku. Z radością przedstawiam święto urodzinowe, za pomocą którego chcemy uczcić wszystkie urodziny mające miejsce w zeszłym roku. Chodź, pokażę Ci, gdzie jest impreza. E, tort, ponoć tort urodzinowy zniknął, ale to niemożliwe. Nie może być urodzin bez tortu. Jamie Olivetti, nasz piekarz, może coś o tym wiedzieć. Lepiej z nim porozmawiaj. Gdy nadejdzie czas na, na jedzenie tortu, możesz usiąść przy tych stołach. Możesz też przynieść słodycze z kawiarni na całym Jorviku. A jeśli chcesz się bardziej odprężyć, mamy również koce piknikowe. Spójrz, mamy już gości Red, to Lisa Peter, Peterson. Uwielbiam jej muzykę. Ciekawe, co wszyscy myślą o tegorocznej imprezie. Jeśli pójdziesz z nimi porozmawiać, to może ci powiedzą. Myślę, że niektórzy z nich zechcą z tobą przeżyć jakieś przygody. Porozmawiaj z Madison Evergreen lub Ranią, jeśli masz ochotę na ich towarzystwo. Lubisz fajerwerki? My je uwielbiamy. Tutaj na Jorviku mamy ekologiczne fajerwerki, które nie straszą zwierząt. Kupisz je w tym sklepie, a puścisz w punkcie obok. Gdy parę osób puszcza fajerwerki jednocześnie, robi się z tego piękny pokaz. Tutaj mamy kilka sklepów, więc zajrzyj do każdego. Sprzedawcy zawsze chętnie porozmawiają z nowymi uśmiechniętymi osobami. A skoro już wspania- o wspaniałościach mowa, nie rzucił ci się w oczy ten koń? No czyż nie jest cudowny? Ponoć był darmowym prezentem podczas jakiejś wyjątkowej rocznicy, a teraz znów jest dla tych, którzy go wtedy przepa- przegapili. Jeśli chcesz zmienić swój strój, możesz stąd uzyskać dostęp do własnego magazynu. Jeśli lubisz robić zdjęcia, może te ekrany fotograficzne ci się podobają. Uwielbiam podziwiać te, co kreatywne osoby potrafią robić z tymi tłami. Na tamtej stronie można swobodnie pokazać swoje umiejętności aktorskie. Wczoraj ktoś grał Hamleta, może Hamiltona. Ja nie mam pewności, gdyż jorwicki nie jest najłatwiejszym językiem. No i jest tutaj oczywiście Digit Kai. Ponoć gra nowe piosenki. Ma ich kilka od zeszłego roku. Nie może. Mogę się doczekać. Chętnie przetańczę cały dzień. A może noc? A jeśli opuścisz ten obszar, mamy spacery z quizem dla odwiedzających. Podobno można zdobyć wspaniałe nagrody. Zaznaczę te spacery na twojej mapie, żeby nic ci nie umknęło. Łącznie jest ich siedem.
Mamy już długotrwałą tradycję wymieniania złotych podków na nagrody. W tej sprawie możesz zgłosić się do mnie. Niedługo porozmawiamy o tym trochę więcej. Na sam koniec coś nie mniej ważnego. Wracają nasze tradycyjne wyścigi urodzinowe raz dziennie. Dobra. Nie będę już tego czytać. W sumie zostało niedużo. E, teraz wiesz już wszystko o święcie urodzinowym. Nie zapomnij znów ze mną porozmawiać, jeśli chcesz podjąć wyzwanie, by zgarnąć naprawdę fajne rzeczy. Tortostrofa, wszystkiego najlepszego. Masz ochotę na poszukiwanie skarbów? Tak. Złote podkowy, Moorland i coś tam. Um, dobra. Aha, to, to te podkowy są, a spoko. Pamiętam, jak zaczęłam grać Star Stable i było to, kurczę, to było chyba z cztery albo pięć lat temu. Ej, no grubo. A, mamy jeszcze kolejne zadanie. Nie no, teraz to był, to jest najciekawszy w ogóle okres dla gracza, kiedy się zaczyna grę. A później to już jest po prostu tylko takie bycie. Jeszcze się chce być, ale później już po tych dwóch latach gry to już, to już nie. Ja akurat tak mam, że ja pogram sobie jeden, dwa dni, a potem mam miesiąc przerwy i to jest właśnie najgorsze. Bo nie zbieram nawet ani yy, tych starcoinsów. Mi się nie, nie odkładają. Nie wiem, ile mam tych podków znaleźć, ale ile zna- znajdę, tyle będzie i tyle. Jest najlepsze, że wszyscy nowi, nowi gracze to oni tak chodzić po tej grze nie umią, uczą się dopiero i w ogóle. A ja już tak śmigam na tym koniu i zakręty robię i wyścigu pierwsze miejsce miałam i w ogóle. No ale w ogóle to mi się wydaje, że ta gra powoli umiera. Kiedyś to było coś, jak ona zaczyna istnieć, jak miała początki swoje, to było coś, to było ludzi masę. Teraz to jedynie masę ludzi jest pierwszorzędna święta, urodziny, Halloween, Wioska Świętego Mikołaja, tam jest też bardzo dużo ludzi. Ten Jorwicki mniej jest osób. Te pierwsze dni, a potem to już tak nie ma. Kiedyś było wiele więcej osób, a teraz no to dopiero tylko w te święta i ewentualnie, ale mała grupka w aktualizację z jakimiś zadaniami fabularnymi, z koniami, no czasem zależy, ale nie za bardzo było ludzi dużo. A w ogóle gram i nie mogę od, to jest od dziewiątego levelu i ja to mogę sobie założyć teraz na siebie, nie mogę. To jest, jak gram, nie ma ludzi w ogóle prawie na grze. Jak wchodzę sobie w południe, to ledwo się dziesięć osób nazbiera na wyścig. A kiedyś to pamiętam, jak jeździłam, zawsze można było do kogoś zagadać i każdy się bawił, jakie konie czy coś tam. Teraz to, to już, ta już gra według mnie umiera albo e, rodzi się na nowo. Starzy odeszli i nowi są. A gdzie to można znaleźć? A Moorland Ballad for Shipping Dialogue Srebrnej Polanie. Aha, po prostu nowych graczy przybywa, ale tylko na chwilę. A pamiętam, starzy gracze to oni grali nawet od początku S S U tak pięć sześć lat, a nie chyba dwa trzy. To jest duża różnica i mam nadzieję, że albo się S S U poprawi, no albo Kurczę, no kaput. Och, Waverly. Jak dobrze, że jesteś. Mamy tu katastrofę i każda pomoc się przyda. Czym są urodziny bez tortu? Porażka. Czyli musimy po prostu jechać po tort. A teraz musimy zrobić coś z kurami. Um, tylko gdzie one są? Jakby chyba... Aha. Uciekły. Rozumiem, że uciekły. A my mamy je szukać tu. Tak w typie ciepło-zimna, czaję już. Ciekawe, jak, jakie będą nagrody na Halloweenie. Czekam tylko na to. I ogólnie jestem ubrana w miarę, powiem wam, schludnie. I wiecie, co mi jeszcze się podoba w tym roku, w urodzinach? Scena, na której można tańczyć. Mm, wszystkie kury są z powrotem, ratujesz mi życie, Waverly, um, ale gdzie są jajka? Kury wróciły, ale nie widzę jajek. No nie, kury je produkują. To znaczy, że muszą je znieść. Może to ma sens. Musimy dobrze je nakarmić, żeby zaczęli znosić jajka. Przyjaciel, od którego je pożyczyłam, mówi, że kury lubią kukurydzę. Znalazłam nasiona kukurydzy, ale te ptaki nie chcą ich jeść. Zgaduję zatem, że chodzi o wyrośnięte kolby kukurydzy. Dajmy kurom, czego chcą we Zasiejmy nasiona. Tam jest trochę świętej ziemi do wykorzystania. Te kury za mną chodzą. Czy one się zbagowały? Nie, proszę nie. Ach, to profesjonalizm. Mój przyjaciel mówił też, że kury lubią zieleninę. No zbierajmy jej trochę, czekając, aż kukurydza urośnie. Im więcej jedzenia, tym więcej jajek, prawda? Wokół pełno zieleniny. W końcu jesteśmy na odludziu. Jak ja muszę mieć oko na kury, żeby znowu nie uciekły, więc może ty zbierzesz trochę roślin. Zakładam, że nie przyniesiesz niczego trującego. Kurczę, mogą być problemy z odcinkami w tym roku, żeby były systematycznie w miarę przynajmniej co dwa tygodnie. Postaram się robić ich jak najwięcej, ale magia gry, mówmy sobie szczerze, trwa krótko. Nie trwa tylko do dwa. Tak, tak bardziej. A, a, trzeci. A, rozumiem, że to jest ten sprzęt, ale bardzo, bardzo ładny. Bardzo ładny, naprawdę bardzo mi się podoba. W tym roku to jest super sprzęt. Red zielono mi, jak na to patrzę, dobra robota. Kukurydza wyrosła, mam już zieleninę, nasiona i kukurydzę, coś z tego musi im się spodobać. Muszą przygotować rzeczy na tort, więc ty pozbieraj składniki paszy i nakarm kury. Kukurydza jest tam, gdzie ją zasaliśmy, nasiona na tych workach, a zieleninę masz przy sobie. Zastanawiam się, czy by nie zainstalować O B S a. Wiecie, co to jest? Live robić. Zastanawiam nad zainstalowaniem tej, tego O B S-ka. Fajnie. Zrobiła live'y takie, wiecie. Bym sobie gadała z wami, by, byście ze mną byli i na każdą jakąś uroczystość to bym robiła live'a.
Live urodzino, live jedenaste urodziny, czy tam live Halloween. Niedługo za dwa miesiące jest Halloween i ja w tamtym roku, dokładnie w Halloween, wymyśliłam pewien specjal, tylko że jest mały problem, bo nie wiem, jak mi to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to to zrobię na przyszły rok jeszcze, ale może mi to wyjdzie, bo tak planowałam, wiecie, zrobić przed. Fajny kot. Ogólnie, bardzo fajny kot. Taki, taki, taki fajny. Ej, ja też takiego chcę. Nakarmione kury zaczęły składać jaja. Ptaki nie są w klatkach, więc znalezienie jakich może być trochę trudne, ale na pewno uda ci się na przykład. A skąd one gniazda zrobiły, jak one nie miały patyczków? Serio, ci twórcy gry to ja nie mogę. Ja rozumiem, kury tak, one mogą czasem nieść jajka w miejscach takich, w których no nie, nie są ogólnie, bo albo ich jakieś kury wyganiają, albo nie znają tego miejsca, nie czują się dobrze, szukają inne miejsce, w którym się już przyzwyczaiły. Kury nie robią sobie własnych gniazd jak ptaki. To, co tam jest, to one odsuwają i robią mniej więcej lekkie gniazdko, nie z patyków, lekkie gniazdko. Ale ja wiem, że na potrzeby gry oni musieli zrobić. Dobra robota. Skoro mamy już wszystko, to czas zaplanować pieczenie. Przygotowałam składniki, ale nie mogę zdecydować, jaki smak powinien. Tak, pomogę ci. Nie wiem, jaki smak myślałam, że truskawkowy. Uwielbiam truskawkowe torty, tylko czekoladą. Niech smakuje gumą balonową i iskierkami. Świetny wybór, dziękuję za pomoc. Ten tort będzie smakował wyśmienicie. Jestem tego pewna. Skoro mamy wszystko przygotowane, możemy zacząć łączyć składniki. Czyń honory, będę ci pomagać. Weź mąkę, kurczę, to jest na czas, ale ja nie wierzę w tej mąki. Gdzie jest ta mąka? A tu jest mąka, a. Syp do miski mąkę. Sypałam. Weź proszę do pieczenia. Ogólnie te... O kurczę. Ja już godzinę przekroczyłam limit. Nie, nie. Weź się już. Czemu to jest na czas? Mogę. Jaja, cukier, gdzie jest cukier? Czemu cukier wygląda jak mąka? Um, a, aha. Nie mam pytań. Myślałam, że to obydwie rzeczy razem będę łączyć w tych małych miskach, ale to się wylało, bo to za małe. To jest jakieś bardzo proste ciasto w takim razie. E, jakby nie polecam wam dawać jak największej temperatury tylko po to, żeby się szybciej upiekł, bo to nie o to chodzi.
Zrobione. Pozostało tylko upiec i udekorować. Patrz na to ciasto, Beverly, lepiej być nie mogło. Już wstawiam wszystko do przenośnego piecyka i w mgnieniu oka upieczemy pyszny tort. Wygląda na to, że organizatorka nie radzi sobie ze stresem. Już tutaj widzę, jak panikuje. Ustawię bardzo wysoką temperaturę, żeby tort zrobił się jak najszybciej. Może udaj się już do tego dużego stołu w centrum. Dołączę do ciebie. Nareszcie największa atrakcja święta jest na miejscu. Tegoroczny tort wygląda wspaniale. Przyszłaś sama siebie, że inni. Bez ciebie by się nie udało, Waverly. E, ta pasja, to oddanie, ten rytm ubijania niesamowity. Czemu się denerwujesz, Waverly? Tort upiekł się za szybko? Nie, nie, nie. Wszystko jest na daję słowo. Proszę spróbujcie. To chyba truskawki w dupę. Uwielbiam je. Skoro tort już jest, to możemy zacząć prawdziwe świętowanie. Baw się dobrze, Waverly, i nie zapomnij skosztować tego waszego arcydzieła. Śliczny torcik, powiem wam. Aha, ja mam go kupić, no tak. Ja go zrobiłam i ja go mam kupić. Spójrz na ten cudowny tort. Świetnie. Nie, nie zamierzam go kupować. Ja go zrobiłam tak, że mi powinni dać za darmo. A nie, że ja go mam kupować. I te kury zbagowane, to nie wygląda jak kura w ogóle. Co to jest? What? Beverly, pewnie interesuje cię kurs teatralny organizowany przeze mnie wspaniałą Talię. Cudownie. Dobra, yy, tak, fajnie. Dobra, idę tam na ten kurs, niech będzie. Gra, aby grać, musi w określonym momencie wykonać... A, dobra, dobra. Czyli co? Dobra, start. Spójrzmy, czy potrafisz się śmiać. Śmiać. A, no to tak, to był śmiech. Piszę? Aha, piszę, ja nie mogę. Się smucisz. <laughs> Nie mogę, to było proste. Dramatyczne omdlenie. Na koniec proszę cię o ukłon.
Świetnie. Wspaniale, teraz porozmawiajmy o kostiumach. Każdy potrafi... Mhm. Dobrze, co my tu mamy? Co to? Ta kura. Wspaniale. To wszystko. Wyścig. Aha, tu jest wyścig. Okej. To lecimy wyścig.
Side by side they go off to their desires. Although they were still down, down in the heart of fire. I am the little child holding hands with the old troll. I've always felt too young. I've always felt so old. I live inside a land, a land that is full of doubt. I feel it's too late, still aiming for my fate. Side by side.
Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że kury wam nie przeszkadzały, bo były bardzo długo z nami. I życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i do zobaczenia, do następnego. Cześć!